Wybraliśmy się na Sotavento Beach, Playa de Sotavento, czyli na plażę, na której oprócz tego, że strasznie wieje, mamy tutaj właśnie taką e, piękną lagunę. Byliśmy tutaj wczoraj, e, nie wierzyć, że musimy czekać na e, godzinę przypływu, kiedy właśnie woda znajduje się e, tutaj na tych częściach i nic tutaj nie było. Tak właśnie to wyglądało. A teraz wygląda to naprawdę dość imponująco. Udając się dalej, mamy tam wielu surferów. Znajdujemy się w środku właściwie innego. Nie ma też tutaj żadnych hoteli, co sprawia, że właśnie ta plaża jest tak ładnie wyeksponowana. Nie wiem, czy właściwie teraz nie chodzę po takich bardziej stepach niż po piasku, jak tutaj mamy te, te zielone właśnie części. Piękne góry, piękne morze, nic dodać, nic ująć. No ciekawe do zobaczenia, jeśli będziecie odwiedzać Fuerteventurę, trzeba, trzeba sobie to zobaczyć, bo to jest coś takiego unikalnego według mnie.